29, 30, 31.
Andrzej, już jest naprawdę na wysokiej bombie, ale robię to dla ciebie. Gitary szukałem 45 minut, się okazało, że jest w domku naszym, w którym mieliśmy wspólną imprezę, czyli na dworze. Nie wiem, czy pamiętam, ale leciało to jakoś tak.
Decyzja Klaudiusza zadziwia i onieśmiela. Archidiakon księżyna w skórze bohatera. Nad garbatym zaplótł opiekuńczą nić. Przecież dzwony katedry muszą gromko bić. Ława podrzutków, stąd się przygarnąłem. Czy pożytek będzie z ciebie, nie jesteś aniołem? Czy ramiona twoje zdołają doliny się wzbić? Przecież dzwony katedry muszą gromko bić. Pośród maszkaronów sen zapadasz nocą. Mocarny jesteś swoją pozorną niemocą. Ciemność się tuli, odpocznij, nie lękaj się śnić. Przecież dzwony katedry muszą gromko bić. Od nauk umysł mam oświecony. Lud Paryża nienawiść, wieczne zabobony. Miej odwagę do Esmeraldy, miłość wielką tlić. Przecież dzwony katedry muszą gromko bić, bić, bić. Ta historia katedra płomieniami szklona.
Na kartach powieści namiętność kaleki szalona. Karty przemoczone będą łzami lśnić. Przecież dzwony katedry, przecież dzwony katedry muszą gromko bić.